Proszę bardzo.
Ja sobie pozwolę teraz zadać pytanie odnośnie roszczeń żydowskich. Pewni historycy uważają, że Niemcy są nam winni około 900 miliardów dolarów za II wojnę światową. My, Żydzi, swoje roszczenia wyceniają na jakieś 65 miliardów dolarów. Co pan redaktor na taką propozycję, żebyśmy Żydom zaproponowali, że jeżeli ściągną od Niemiec dla nas te pieniądze, to dostaną swoje 8-10% i będzie spokój. My dostaniemy swoje, oni dostaną swoje, wszyscy zadowoleni.
Obawiałbym się składania Żydom w tym przedmiocie jakichkolwiek propozycji, dlatego że, proszę zwrócić uwagę, niech pan przeanalizuje tę propozycję. Otóż w niej się zawiera pośrednie uznanie zasadności żydowskich roszczeń wobec Polski. Czy Żydzi wyegzekwowaliby od Niemiec jakiekolwiek odszkodowanie dla Polski, to my tego nie wiemy. Natomiast z całą pewnością by się na tę deklarację powołali, żeby od Polski wyciągnąć. Dlatego uważam, proszę pana, myślę, że lepiej jest nie kusić losu. Tym bardziej, że żydowskie roszczenia wobec Polski są pozbawione jakiejkolwiek podstawy. Jakiejkolwiek. I naciski na Polskę idą w tym kierunku, żeby polskie władze stworzyły pozór legalności dla tych roszczeń. Bo teraz nawet pozoru legalności nie ma. I dlatego nie trzeba im tej sytuacji ułatwiać w żaden sposób. Bo jeśli chodzi o Niemcy, żądania Polski wobec Niemiec, to wie pan, no, wydaje mi się, że to może być tak, jak w takiej anegdotce, nie wiem, czy państwo znają, jak polska delegacja pojechała do Moskwy, żeby domagać się od Stalina zwrotu Lwowa i Kijowa. No i pojechali tam, mówią, co Stalin, co chcecie? No chcemy Lwów i Kijów. Stalin się zafrasował i powiada, no słuchajcie, Lwów to my nie mamy, a Kijów to możecie dostać ile tylko chcecie. Więc obawiam się, że z podobną odpowiedzią moglibyśmy się od niemieckiej strony takiej podobnej odpowiedzi doczekać. Natomiast i to by było wszystko, co byśmy się doczekali, co byśmy dostali. Natomiast stworzylibyśmy tym samym stronie żydowskiej jakieś podstawy do kolejnych jakichś żądań od Polski. Lepiej nie robić żadnych w tej sprawie nieostrożności.
Panie redaktorze, proponuję książki już.
No jak pan tak proponuje, to nie pozostaje mi nic.
Pytanie jeszcze.
To proszę o ostatnie pytanie.
Zofia Kos.
Polityka jest grą w szachy kierowaną zza kuluarów przez NWO. Przez NWO. Czy dobrze się orientuję, że siedzibą NWO jest Anglia, więc interesuje mnie sytuacja polityczna w Anglii, która niechlubną wielokrotnie odegrała rolę w historii.
Proszę pani, gdyby tak było, że siedzibą tego nowego porządku świata jest Anglia i tam się mieści ten rząd światowy, to nadal by istniało Imperium Brytyjskie. A już nie istnieje. A już nie istnieje. To jest moim zdaniem najlepsza poszlaka, że te opowieści o istnieniu rządu światowego są trochę przesadzone. Co więcej, powiem tak, że istnieje kilka ośrodków, co najmniej kilka ośrodków, pretendujących do bycia rządem światowym. Co najmniej kilka. Ponieważ jest ich kilka, to one się nawzajem się blokują. W związku z tym nie ma żadnego rządu światowego. Są rozmaici pretendenci, są rozmaite wpływowe rzeczywiście środowiska, które tam różne z lepszym czy gorszym skutkiem próbują odgrywać, próbują wpływać na światową sytuację. Raz im się to udaje, innym razem im się to nie udaje. Ale moim zdaniem nie ma takiego jednego ośrodka właśnie dlatego, że jest kilku pretendentów. Bo gdyby był jeden, a to wtedy już prędzej. Natomiast ponieważ jest kilka, to nie. Wielka Brytania, no pozycja Wielkiej Brytanii, zilustruję to przykładem, bo to żeby nie być gołosłownym.
Kierunek polityczny, w jakim oni zdążają, jaki biorą udział w polityce. Tam dużo Polaków jest, dlatego mnie to interesuje.
No, zobaczymy. Parlament właśnie pozwolił rządowi na kontynuowanie negocjacji w sprawie Brexitu. Prawdopodobnie Wielka Brytania będzie próbowała stać się tygrysem gospodarczym w Europie, żeby pokazać, że poza Unią Europejską jest życie. I myślę, że to się im uda. Myślę, że to się im uda, co dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii może być bardzo dobrą wiadomością, bo Wielka Brytania, jeżeli się to Anglikom uda, to Wielka Brytania będzie potrzebowała dobrych pracowników do pracy po prostu, bo ktoś tam będzie musiał pracować, bo dobrobyt się bierze z pracy, a nie z opowieści o tym, jak to będzie nam dobrze, prawda? I tyle. Ale jeśli Państwo pozwolą, to na koniec jeszcze właśnie, że nie ma rządu światowego, że to bardzo łatwo Wielka Brytania była, że tak powiem, doprowadzona do pionu. W 1956 roku prezydent Nasser znacjonalizował kanał Sueski. No i Wielka Brytania i Francja bardzo były z tego niezadowolone. I podjęły starania, żeby odzyskać panowanie nad kanałem Sueskim. W tym celu w Sèvres pod Paryżem, tam gdzie wzorzec metra jest przechowywany, w tym mieście, odbyła się tajna narada z udziałem Wielkiej Brytanii, Francji i Izraela. I ustalono tam, co następuje, że wojsko izraelskie uderzy na wojsko egipskie w strefie kanału Sueskiego, wywabiając w ten sposób armię egipską do strefy kanału. Wywiążą się walki ciężkie w strefie kanału Sueskiego. W następstwie tych walk kanał będzie zamknięty dla żeglugi. Wtedy Wielka Brytania i Francja w interesie pokoju światowego i swobody żeglugi zaapelują do obydwu stron konfliktu o wycofanie wojsk ze strefy kanału. I Izrael się wycofa, zainkasowawszy uprzednio wynagrodzenie za te usługi, a egipska armia się nie wycofa, no przecież są u siebie. To gdzie by się mieli wycofać? Wtedy komandosi brytyjscy i francuscy uderzą na Egipcjan w strefie kanału Sueskiego i odzyskają kanał Sueski. I niech im potem ktoś spróbuje to odebrać. I tak się stało. I tak się stało. I wszystko by się udało, gdyby nie to, że wcześniej Anglicy i Francuzi zapewnili prezydenta Eisenhowera, że nie będzie żadnych operacji wojskowych w strefie kanału. I prezydent Eisenhower, który się zorientował, że go po prostu oszukali, zażądał kategorycznie natychmiastowego wycofania wojsk brytyjskich i francuskich ze strefy kanału, bo jak nie, to Stany Zjednoczone zażądają natychmiastowej spłaty długów wojennych. No, <laughs> to już nie były żarty. No i oczywiście wycofali się. Francuzi wyciągnęli z tego taki wniosek, że znienawidzili Stany Zjednoczone. To bardzo skomplikowana jest taka psychologiczne przyczyny w przypadku francuskiej tej nienawiści do Stanów Zjednoczonych, bo nie tylko za to, że Stany Zjednoczone przyłożyły rękę do likwidacji imperium kolonialnego francuskiego, ale również to trudno zrozumieć, ale to ja kiedyś mówiłem jednemu takiemu bardzo inteligentnemu Francuzowi, że Francja ma duszę kobiety.
I to właśnie trochę wyjaśnia tę sytuację. Otóż Francuzi nie mogą wybaczyć Amerykanom, że dwa razy Ameryka widziała Francję upokorzoną, tak w sytuacji bez majtek. Nie mogą im tego darować. Francuzi to bardzo dumny naród, żeby, no, to dumny to mało powiedziane, pyszny. I to po takiego upokorzenia nikomu nie darują. A Anglicy wyciągnęli inny wniosek. Od tamtej pory nie robią nic bez porozumienia z Amerykanami. Bo to tak. Ale to jest ilustracja tylko, że tam nie ma żadnego ośrodka władzy nad światem, bo gdyby był, to by im tak prezydent Eisenhower nie rozstawiał ich tak po kątach. Dziękuję bardzo Państwu. Tych z Państwa, którzy są zainteresowani książkami, zapraszam tutaj do stołu. No i będziemy podpisywać. Dziękuję bardzo.
Polityki zagranicznej, panie Stanisławie, a co pan sądzi o Centrum Wypędzonych, którym jakby protoplastą, czy tam założycielem, czy takim duchem przewodnim była pani, która urodziła się w Gdyni w 40.
W Rumi.
latach. No właśnie, dzielnica Gdyni to jest taka.
No to jest, nie, to jest tak, blisko Gdyni, tak.
Stara Prawie, no tak, ja tam mieszkałem nawet, tak szczerze mówiąc. I raczej tam przed wojną nie było ludności pochodzenia niemieckiego, raczej byli sami Polacy albo... Więc tutaj prawdopodobnie, jak mówił mi znajomy, byli to Niemcy, którzy zajęli mieszkania, których Polaków albo wsadzono do Stutthofu, bo tam był taki obóz koncentracyjny, albo zabito na miejscu.
Proszę Państwa, stosunki polsko-niemieckie to jest temat bardzo ciekawy. Kiedy, znaczy może zacznę od tego, że w 1945 roku konferencja w Poczdamie przyznała Polsce ziemie zachodnie i północne w tymczasową administrację z zastrzeżeniem, że o ostatecznym przeznaczeniu tych obszarów zdecyduje traktat pokojowy z Niemcami. Ponieważ w 1945 roku państwo niemieckie zostało zlikwidowane, były tylko strefy okupacyjne, no to nie było z kim podpisać traktatu pokojowego. W 1949 roku powstały z tych stref okupacyjnych dwa państwa niemieckie, RFN i NRD, więc nie było Niemiec jako takich, w związku z tym też nie można było podpisać, nie było z kim podpisać traktatu pokojowego. Kiedy pod koniec lat 80. już tam zaistniały warunki do zjednoczenia Niemiec, tam polityczne, już sowieciarze się zgodzili, No to kanclerz Kohl zaproponował taką oto sekwencję, kolejność wydarzeń. Niech się Niemcy zjednoczą, to będą znowu Niemcy i wtedy przystąpią do rokowań na temat traktatu pokojowego z Polską, co stronę polską szalenie zaniepokoiło. Bo jak się Niemcy zjednoczą, no to już nie będziemy mieli na nich żadnego nacisku, żadnego środka nacisku. A oni mogą nie przystąpić do żadnych rokowań, albo jak przystąpią tam dla oka, to będą markować te rokowania. Rokowania będą trwały 20 lat, nie doprowadzą do... Bo w interesie Niemiec leży utrzymanie statusu tymczasowości, podczas gdy w interesie Polski nie. No i na skutek tego Polska podjęła interwencję w Ameryce i w Wielkiej Brytanii. Ta interwencja okazała się skuteczna między innymi dlatego, że Margaret Thatcher była w ogóle przeciwna zjednoczeniu Niemiec. Ona mówiła tak, że ona tak kocha Niemców, żeby życzyła im, żeby nie to, żeby mieli dwa państwa, tylko 20, żeby mieli. A co będzie im żałowała? Niech mają 20 państw. To tak Niemców kochała. Więc nie chciała. No więc tu tam taka uzasadnienie było takie, że tam trochę za Jałtę się czuje, tam taka tego, niezbyt wobec Polski. No ale to czy tam to prawda, nieprawda. Dość na tym, że interwencja była skuteczna w tym sensie, że Niemcy zostały zmuszone, bo powiedzieli Kohlowi, że jak albo tak, albo nie będzie żadnego zjednoczenia, a kanclerz Kohl chciał przejść do historii jako ten, który zjednoczył Niemcy. No i a oni powiedzieli kanclerzowi Kohlowi, że Niemcy mają uznać konferencję 2+4 za traktat pokojowy z Polską, mimo że Polska nie była stroną tej konferencji, tam, ale później była, Niemcy się zgodziły, ale to tylko jest niemieckie uznanie. To tak to wygląda. Natomiast później, bo ten traktat 2+4 został podpisany 12 września 90 roku w Moskwie, co otworzyło drogę do zjednoczenia Niemiec, bo ten traktat miał z punktu widzenia prawno-międzynarodowego takie znaczenie, że likwidował okupację Niemiec, bo Niemcy formalnie do 90 roku były okupowane. I traktat ten z 12 września likwidował okupację Niemiec, co otwierało drogę do zjednoczenia, a to zjednoczenie nastąpiło miesiąc później. Ale Niemcy już zjednoczone podpisały z Polską traktat o dobrym sąsiedztwie i przyjaźni. No i w tym ten traktat został opatrzony takimi Taką odręczną adnotacją przez ministra Genschera i ministra Skubiszewskiego, że ten traktat nie reguluje roszczeń osób prywatnych, nie reguluje roszczeń majątkowych osób prywatnych. Minister Skubiszewski, sprawozdając ten traktat w Sejmie, okłamał posłów, że to znaczy, że to sprawa jest definitywnie rozstrzygnięta, załatwiona i tak dalej. Stanowisko niemieckie jest odwrotne, że skoro traktat czegoś nie reguluje, no to nie jest uregulowane i tyle. I to dlatego właśnie pani Erika Steinbach z błogosławieństwem wszystkich kanclerzy robiła to, co robiła w sprawie wypędzeń, bo to Niemcy sobie tu zostawiły tę sprawę otwartą. Stosunki własnościowe na ziemiach zachodnich i północnych to jest jedno narzędzie, które tutaj mogą wykorzystać. I drugie to jest polityka regionalizacji. Polityka regionalizacji forsowana w Unii Europejskiej nie wszędzie, tylko w niektórych miejscach, bo na przykład jak Padania we Włoszech chciała tam się zregionalizować, to znaczy nawet niepodległość ogłosiła, no to było przecież ile to krzyku było, że to nie wolno tak i tak dalej. Natomiast jak Szkocja, no to proszę bardzo, to proszę bardzo, to nikomu nie przeszkadza. Prawda? To właśnie takie to wybiórcze traktowanie tej regionalizacji są dwa narzędzia, przy pomocy których Niemcy mogą tutaj jeszcze zrobić różne sztuki, dlatego ja uważam, że te sprawy należałoby monitorować. Ale no, na razie wszyscy nam tam głowy odwracają na wschód, bo Putin, bo tego. No. Proszę bardzo.
Czy Polska może o taką sztukę się ubiegać, jak pan wspomniał, o reparacje wojenne wobec Niemiec? Jak pan to ocenia na dzisiaj?
Może oczywiście, proszę pana, tylko pytanie, co na to Niemcy powiedzą, bo powiedzieć Niemcom możemy wszystko. Obawiam się, że reakcja Niemiec mogłaby być podobna do reakcji Józefa Stalina z takiej anegdotki, jak to delegacja polska przyjechała do Stalina, żeby Stalin oddał Polsce Lwów i Kijów. No i Stalin się strasznie zafrasował, powiedział, no słuchajcie, Lwów to my nie mamy, a Kijów to możecie dostać ile tylko chcecie. To myślę, że coś takiej odpowiedzi moglibyśmy się spodziewać od Niemców. Myślę, że takiej odpowiedzi nie, to oczywiście można. Wie pan, zawsze trzeba mieć jakieś instrumenty, które by, no, to
Jaki jest rzeczywiście stan prawny?
nie ma żadnego stanu prawnego, wie pan.
Mówię, dlatego mówię, możemy próbować, no, ale obawiam się, że taki byłby, odpowiedź by była taka mniej więcej. To i tak jakby nasza złota pani była w dobrym humorze, bo jakby była w gorszym humorze, to mogłaby nam jakieś kuku obmyślić. A dużo mają możliwości Niemcy, żeby nam zrobić kuku. Dużo mają możliwości. Także no, podam taki przykład. Amerykanie teraz, administracja prezydenta Obamy, który już tam kończy swoją kadencję, próbuje montować taką antyrosyjską krucjatę. Moim zdaniem bez udziału Niemiec taka antyrosyjska krucjata jest po prostu własną karykaturą. I Amerykanie wyraźnie Niemców kokietują. Kiedy został ogłoszony już rezultat referendum brytyjskiego, to w Berlinie zebrała się wielka trójka. Pani nasza złota, francuski prezydent Hollande i włoski premier Mateusz Renzi. I opowiedziała się za pogłębianiem integracji, co w przełożeniu na język ludzki oznacza zaostrzenie pruskiej dyscypliny. Już tam koniec z Brexitami. Tam. A jednocześnie wyciekł taki dokument do mediów, nie wiadomo skąd, dotyczący utworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO, poza NATO. Niemcy po 90 roku wielokrotnie takie balony próbne wypuszczały, europejskie siły zbrojne, i za każdym razem spotykało się to ze stanowczym amerykańskim niet. Amerykanie na każdy taki balon próbny mówili niet. Bo Amerykanie, jak się w 1954 roku wespół z innymi państwami zachodnimi zgodzili na remilitaryzację Niemiec, to znaczy na pozwolenie Republice Federalnej Niemiec na posiadanie armii, to nie byli pewni, czy Hitler nie zmartwychwstanie. Więc na wszelki wypadek, gdyby Hitler zmartwychwstał jakimś cudem, to w 1955 roku, kiedy Bundeswehra już powstała, całą Bundeswehrę wmontowali w struktury NATO i poprzez struktury NATO mają tam wgląd, co ta Bundeswehra robi. Mają surveillance, jak to się mówi.
Powstanie europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO oznacza nic innego, tylko wyprowadzenie Bundeswehry spod amerykańskiej kurateli. Amerykanie to doskonale wiedzą. I dlatego zawsze mówili niet. I dopiero teraz nie powiedzieli niet. Teraz, w tym roku nie powiedzieli. Po raz pierwszy od 25 lat nie powiedzieli niet. To znaczy, że próbują Niemców kokietować, żeby wzięły udział w tej... I w Niemczech trwa dyskusja, którą możemy obserwować na bieżąco. Kiedy skończyły się manewry Anakonda, to teraz latem, to niemiecki minister spraw zagranicznych Walter Steinmeier, nie jakiś kawiarniany polityk z jakiejś dziury tam gdzieś, spod ciemnej gwiazdy, tylko minister spraw zagranicznych niemiecki, ofuknął NATO za wymachiwanie szabelką. Natychmiast został ofuknięty przez część mediów niemieckich, że co on tu wygaduje. Widać wyraźnie, że w Niemczech trwa dyskusja, że przewodniczący Bundestagu jest za tym, żeby Niemcy wzięły udział w takiej antyrosyjskiej, mówi, że opowiada się za sankcjami i tak dalej, a minister spraw zagranicznych i wicekanclerz 15 sierpnia, kiedy u nas była defilada, minister Steinmeier był w Jekaterynburgu, spotkał się z ministrem Ławrowem i po tym spotkaniu podkreślił pilną potrzebę poprawy stosunków z Rosją. Pilną potrzebę poprawy stosunków z Rosją. Więc widać, że Niemcy się zastanawiają, czy przeczekać prezydenta Obamę, trzymać się strategicznego partnerstwa z Rosją i zobaczymy, jaki następny prezydent w styczniu, jakie bajki zacznie opowiadać, czy też machnąć ręką na strategiczne partnerstwo z Rosją i wziąć udział w tej krucjacie, którą Amerykanie montują. My wpływu na postępowanie Niemiec nie mamy żadnego. Możemy tylko postawić sobie pytanie, jaki argument mógłby Niemców przekonać do wzięcia udziału w tej krucjacie? Otóż moim zdaniem takim argumentem mogłaby być obietnica amerykańskiej zgody na rewizję postanowień konferencji w Poczdamie odnośnie ziem utraconych. Niemcy mogą pomyśleć sobie tak: bierzmy co nasze, korzystajmy, no tu zakotłuje się na świecie, w Europie też, więc skorzystajmy z okazji, to się może nie powtórzyć nawet za 100 lat. Bierzmy co nasze, z Moskalami się potem dogadamy jakoś, a niech no nam ktoś spróbuje to odebrać. I to mogłoby Niemców przekonać do tego. To oczywiście to jest Katastrofa dla naszego państwa, a być może nawet dla naszego narodu, dlatego że jeżeli ta pigułka by została opakowana w czekoladową polewę w postaci zgody na realizację żydowskich roszczeń majątkowych w Polsce, to myślę, że nasz najważniejszy sojusznik mógłby tę pigułkę przełknąć wtedy łatwiej. No ale to jest katastrofa dla naszego narodu również, dlatego że musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy. Otóż te roszczenia są szacowane na 65 miliardów dolarów. To jest mniej więcej równowartość rocznego budżetu państwa polskiego. To znaczy, że Polska nie może wygenerować takiej gotówki bez natychmiastowej katastrofy ekonomicznej i społecznej. To nie może. W związku z tym, jeżeli te roszczenia miałyby zostać zrealizowane, to tylko w naturze, to znaczy w nieruchomościach. A to oznacza, że środowisko obdarowane tym majątkiem dysponowałoby nim na terenie Polski. Na terenie Polski. To znaczy, że miałoby dominującą pozycję ekonomiczną w Polsce, która by się natychmiast przełożyła na dominującą pozycję społeczną i polityczną. To środowisko stałoby się u nas szlachtą. To znaczy, że nasz naród zostałby zepchnięty do roli narodu drugiej, może nawet trzeciej kategorii. Dlatego mówię o katastrofie nie tylko dla państwa, ale i dla narodu naszego.